Witamy, drodzy Państwo! Mamy publiczność, bardzo się cieszymy, więc zaśpiewamy może jakąś taką kolendę, którą możemy wspólnie zaśpiewać. Przybyli? Hej!
Przybyli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój.
Trudne czasy, pandemia, wszyscy w domach, wszyscy smutni, nawet Boże Narodzenie jest jakieś takie inne niż powinno być. Nie ma tradycyjnego chodzenia z gwiazdą, co u nas w naszych terenach było bardzo, bardzo powszechne. Było mnóstwo grup kolędniczych. My jako Ośrodek Kultury też organizowaliśmy przegląd właśnie takich grup kolędniczych. Ogromna publiczność, ludzie bardzo fajnie wspólnie ten czas spędzali. Skoro nie mamy takiej możliwości, trzeba szukać innych rozwiązań. Online nie zawsze się sprawdza, nie oddaje tego klimatu. Kapela właśnie, troszeczkę podejrzeliśmy kapelę Batereję wcześniej, 11 listopada w Białymstoku i przedświąteczne, no nie kolędowanie, śpiewanie, <laughs> tak oni to nazwali. Bardzo fajnie się sprawdziło, bardzo się nam spodobało, więc postanowiliśmy ich zaprosić do Suchowoli. Grając, śpiewając się przejdziemy ulicami, troszkę zatrzymując się pod niektórymi domami, żeby ludzie z przysłowiowego zapłota, z okna, nie skupiając się, mogli posłuchać tradycyjnej muzyki kolędniczej i popatrzeć też na fajnie przebranych młodych ludzi.
Tobie serca ochotnego, o Boże!
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Jest to oczywiście wielka taka radość i na to kolędowanie zawsze co roku się czeka. W tym roku się czeka jeszcze bardziej z przyczyn oczywistych. No i dostaliśmy zaproszenie do Suchowoli, bardzo się cieszymy, jesteśmy. No i za chwilę będziemy dzielili się naszym repertuarem, naszą muzyką, muzyką naszych dziadów, pradziadów, ale też stare teksty, stare kolendy, kantyczki, które w wersji naszej tradycyjnej gramy na tradycyjnych instrumentach. To jest też muzyka, którą po prostu wykonujemy, którą kochamy i w jakimś sensie pielęgnujemy tę tradycję na starych instrumentach. Myślę, że o wiele więcej akcji byłoby potrzebnych, ale nie wszystkie są możliwe, tak więc no, otwieramy nasze głowy, aby myśleć, jak można po prostu czy działania muzyczne, czy działania kulturalne, czy międzyludzkie jakby tak wdrażać i próbować się odnaleźć w tych takich obostrzeniach. No i jesteśmy, właśnie jesteśmy. Kolędowanie jest jednym z takich, no przecież pradawnych zwyczajów. Ciężko nawet powiedzieć, kiedy w ogóle kolędowanie się tak naprawdę zaczęło, bo to jest jeszcze zwyczaj przedchrześcijański tak naprawdę, więc jakby dziwne by było, gdyby z powodu tegorocznej pandemii nagle coś, co trwa tysiącami lat, po prostu się w jakimś sensie nie odbyło. Dlatego chociażby takimi strażnikami, można powiedzieć, pewnej tradycji jesteśmy. Ja się przynajmniej czuję.
Gościnie z Lelią, bo idzie, idzie Najświętsza Panna
No myślimy, że tak. Co prawda dzisiaj nie za dużo jest ludzi, ale myślę, że jak najbardziej. Po to, żeby nie zginęła tradycja po prostu. Także dlatego jest potrzebne jak najbardziej.
Bo idzie, idzie Najświętsza Panna z Jezuskiem. Tamtego gościa częstować, za jego dary, za jego świętość dziękować. Idziemy? Za jego dary, za jego
No myślę, że ludzie by wyszli na podwórko, na ulicę, wspólnie, spacer wspólny. Coś, tak. Jest to coś pięknego, dlatego zabrałam dzieci i pokazać im to.
Jakby była taka edycja za rok,
Na pewno.
Oj, dobry wieczór, mój gospodarzu, dla ciebie. Oj, spodziewaj się dobrego gościa do siebie. Oj, spodziewaj się dobrego gościa do siebie.